Większe łopatki, większy przepływ powietrza? Dziś, zgodnie z komentarzem tego użytkownika, swoją drogą bardzo dziękuję za komentarz i wszystkie polubienia pod filmem, zrobiłem cztery różne wentylatory, które nazwałem odpowiednio dziesięć, trzydzieści, pięćdziesiąt i siedemdziesiąt pięć procent, które odpowiadają temu, jak zwiększa się powierzchnia naszego wentylatora. Teraz przechodzimy od razu do SolidWorksa. Procedura działania w SolidWorksie jest taka sama jak zwykle. Bazowałem na tym wentylatorze, który stworzyłem do poprzedniego projektu i odpowiednio zwiększałem powierzchnię zewnętrznej części łopatki, tak aby uzyskać coraz to większy, większą łopatkę wentylatora przy zachowaniu praktycznie tego samego przekroju, tej samej liczby ostrzy. I zaraz sobie sprawdzimy, jak to wpływa na przepływ powietrza. Z racji tego, że te wentylatory są dość lekkie, możemy dla, spokojnie dla każdego z nich osiągnąć tysiąc osiemset obrotów i ten test będzie dokładniejszy niż poprzedni. Tak więc zaczynamy dziesięć procent i dla ośmiuset obrotów zyskaliśmy zero przecinek osiemdziesiąt pięć metra na sekundę średnio. Jeszcze może wspomnę, że te białe plamy, które tam powstały, to jest na wentylatorach, jest to pozostałość po papierze ściernym i acetonie. Chciałem sobie spróbować, jak będzie dało się wygładzić powierzchnię acetonem. Wyszło tak sobie, bo zrobiłem to bardzo niechlujnie, ale może jeszcze pochylę się nad tematem w przyszłości. Mamy kolejną prędkość, tysiąc dwieście obrotów, jeden przecinek sześć metra na sekundę. tysiąc czterysta uzyskaliśmy jeden przecinek osiem i dla tysiąca sześciuset dwa metry na sekundę. tysiąc osiemset obrotów, dwa przecinek trzy metra na sekundę. trzydziestoprocentowy wentylator.
Wynik, tak jak widać, można byłoby się spodziewać, że przy zwiększeniu yy, przekroju yy, będzie rósł, ale w zasadzie im dla tych mniejszych łopatek przy tych najmniejszej prędkości ten trzydziestoprocentowy był troszkę wydajniejszy, ale z-, wraz ze wzrostem obrotów wentylatora wielkość tych łopatek w zasadzie nie pomaga. Jedyne, w czym pomaga, w tym co ja zauważyłem, nie nagrałem tego, bo nie mam decybelomierza, a tak z mikrofonu to nie bardzo będzie słychać. Im większe były łopatki, tym cichszy był wentylator. Więc można uznać, że jeżeli nam zależy na yy, głośności wentylatora, większy przekrój, yy, większe łopatki, można dobrać yy, stosunek wydajności do głośności tak, aby uzyskać tak zwany middle ground. I właśnie tutaj już widzimy, że wyniki zaczynają nam spadać, mimo tego, że mamy większe łopatki. Dla tych prędkości yy, obrotowych ten przepływ powietrza i o, czyli jeszcze kolejna rzecz, bardzo niestabilny, czyli przepływ był możliwe, że turbulentny i dlatego też mm, bardzo duże przeskoki były. Ta wartość, którą ja pokazuję, jest to wartość średnia, którą tak uśredniłem, żeby no, jakąś wartość musiałem wybrać do wykresu. Tutaj widzicie, jak fluktuacje były, ale myślę, że też dokładność samego przyrządu pozostawia wiele do życzenia. Ale myślę, że dla takiego naszego testowania w zupełności wystarczy. Ten wentylator siedemdziesiąt pięć procent, tutaj właśnie dość bardzo widać te białe przebarwienia, które zrobiłem acetonem. Mogłem zostawić samym papierem ściernym, bo ładnie wyszło, ale chciałem jeszcze poprawić, no i tak zapomniałem, że wybielę kolor z mojego filamentu, ale w zasadzie w niczym to nie przeszkadza w testowaniu. Jak widzimy, dla największego przekroju już tutaj uzyskaliśmy dla tysiąca dwustu obrotów zero przecinek osiemdziesiąt pięć, czyli to jest praktycznie połowę mniej niż dla tego najmniejszego przekroju. Jest to ciekawe. Myślałem, że duże łopatki dla małych prędkości będą wydajniejsze niż dla wyższych prędkości, ale okazało się, że jednak na całej linii nie sprawdzają się. Jedyne, co właśnie zauważyłem, to ten spadek głośności wentylatora, który był znaczący.
I ostatnie prędkość tysiąc osiemset obrotów dla siedemdziesięciu pięciu procent, jeden przecinek sześć dziesiątych metra na sekundę. I to by było na tyle. Tutaj macie wykresik, możecie się sobie zatrzymać i porównać, jak to wygląda. Ja serdecznie dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia w następnym filmie. Nie zapomnijcie zostawić lajka i subskrypcji.